Witamy w drugim odcinku Minecraft z Wertezem. Chwila przerwy była. Okej, urodziliśmy się w tym miejscu. Matko. I widzieliśmy, zdobyliśmy aż 12 zł, 9 TNT. Jesteśmy bogaci, mówię wam. O nie! Zabiłem się. Nie, nie dosłownie. Ale mówię, w następnym odcinku będzie gość. Nie, bo coś nie wypadło i to jest ten drugi, ale niestety nie będzie dżungla. Nie będzie gościa specjalnego, bo niestety gość specjalnemu coś wypadło, a ja musiałem dzisiaj nakręcić odcinek z Minecrafta. Bo ja lubię Minecrafta. Dobra. Co jeszcze wam powiedzieć? Świnia tam lata. Ty zobaczcie, świnia. Świnia utknęła. Ale fajne. Cześć, świnia.
Nie, ja bym tak mówił, no bo tak powiem. No to piątki, sobotę i niedzielę bawimy.
Ło. Ciu, ciu.
To jest wtorek, to jest środa, to 2 dni i we
Brutal. Ło. Ja, ty.
Karolina chodzi spać przecież, ona o 21 chodzi spać, już ma
Się już jara. Ale naprawdę. Komentujcie. Komentujcie, nazwy wam nic nie wyjdzie.
Ale już nie będziesz teraz malował.
Coco Beans. Nie komentujcie, nic wam nie wyjdzie na złość. Możecie, jak będziecie komentować, to może będziecie mogli będziecie ze mną nagrywać. Ale jak nie, no to nie będziecie. Dobra, ta dżungla mnie wkurza. Ale radzę komentować. Dobra, co wam jeszcze powiedzieć? W ogóle w Minecrafcie 1.4.2 są nowe rzeczy, nie topesz, ale nie wiem, co to jest ta magiczna latarnia. Nie wiem, do czego ona służy i te kowadła.
Ja mam ten, ja mam
Jak coś, to mi napiszcie i będę wtedy wiedział. Bo naprawdę nie wiem. O, drewienko mi wypadło.
Ja mówię, kaszę, tak, ale tylko wstawaj szybko, to coś zrobię. Jak robię, ja mówię, kasza to równo, zaraz się podnosi.
O, myślałem, że lapis na drzewie rośnie. Jest dopiero 16, już tak późno, ludzie.
Naprawdę lubię nakręcać te odcinki. Mam wtedy frajdę. No, znów drewno wypadło. Co za... Znów pustynia? Nie no. Nie no, nie mówcie, że jeszcze raz tam jest. Ja! Jeszcze raz jest. Tam jest. Czy ja wędruję? Czy jakaś pochodnia, czy tak jasno? Ktoś tu był. A nie. A nie, myślałem, że... Ty... Ja! Jeszcze raz to jest. Jestem bogaty. Czy ja wędruję? Czy co? Aha, właśnie wróciłem. Aha, ludzie. Tu było wejść. Ale może skrzynki się odnowiły, bo coś słyszałem, że skrzynki się odnawiają. Chyba się odnowiły. Nie wiem, ale chyba. Proszę się nie denerwować, ja wszystko załatwię. Ten filmik będzie trwał... Jeszcze nie, jeszcze chwilę będzie. Nie odnowiło się.
Oni mają inaczej, oni mają semestry, tylko mają trymestry.
Ciekawe.
Tak.
Nie wystarczyło wełny. No i brawo.
Ale nie, nie, ferie są normalnie, tak jak te.
Utknąłem. Matko, ale tu ciemno. Ludzie, ludzie. Dobra, na chwilę robimy cięcie i zaraz wracamy po krótkiej przerwie. Taki chyba, bo ktoś mnie zawołał. Musiałem coś zrobić. Okej. Nie, ktoś do mnie zadzwonił. Tak, ktoś do mnie zadzwonił i musiałem niestety przerwać mój odcinek. No dobra. No, odcinek dzisiaj będzie trwał aż 7 minut. Ja tu mam licznik czasu i widzę, ile już trwa. Ale mam 10 srebra i 12 złota. O, jest! Ty. Wulkan? Chyba tu zamieszkam. Zamieszkam tu. Dzisiaj będzie 7 minut, jak mówiłem, i kilka sekund. Matko, jakiś parkour po prostu. Parkura przechodzimy.
Parkour, no.
Tam
Kast.
budynku, tyle co święceń.
Ja zamieszkam na tamtej wyspie. Dirtu mi zabrakło.
Dlaczego tak dziwnie jest ta trzecia grupa? Bo u nas trzecia grupa,
Trzeba będzie usunąć. Jak znów zabraknie, to ja nie wiem. Jeszcze na wszelki wypadek jeszcze trochę sobie.
a czwarta grupa jest traktowana jako zerówka, więc tutaj jest traktowana jako samo, tylko czwarta grupa jest jako zerówka traktowana.
No. Dobra, 16 wystarczy.
Trzeciej grupy nie ma tej
Jakie lagi, matko.
Ja nie wiem, czy
Okej, jeszcze to 17. 18. Jest porówno. Jeszcze chwila, tylko się dostanę do wyspy i będzie koniec naszego odcinka. Okej, i tutaj posadzę drzewko. I dan, dan, dan. Koniec naszego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cześć!